Witam, jestem Paweł Łydkowski, mam 26 lat, jestem środkowym obrońcą. Przyszedłem do Mławianki w styczniu, pochodzę z Siedlec. Zapraszam na obejrzenie wywiadu ze mną. W nowym klubie czuję się bardzo dobrze. Szatnia przyjęła mnie bardzo dobrze. Byłem pozytywnie zaskoczony, jak to wszystko zaczęło funkcjonować. Pierwsze mecze wdrożyłem się, uważam, też dobrze. Nie było żadnego problemu z aklimatyzacją. No i cieszę się, że tu trafiłem. Moja adaptacja w zespole wygląda pozytywnie. Dużo spędzamy czasu z chłopakami wspólnie, czy to na jakichś posiłkach, czy też w czasie wolnym, gdzie czy chodzimy na boisko, czy na siłownię. Ja jestem zadowolony, jak to wszystko funkcjonuje, bo też zżywamy się razem poza boiskiem i później to się przekłada na boisko. Poziom ligi w tym roku uważam, że jest na bardzo wysokim poziomie. Jest dużo zespołów, które chcą awansować, które chcą coś osiągnąć. No i jest też kilka zespołów, które za wszelką cenę chcą się utrzymać, ponieważ spadek, powiedzmy, no, do czwartej Ligi Mazowieckiej, która w tym momencie jest przemocna, powrót na szczebel trzeciej ligi byłby bardzo utrudniony. Walka o utrzymanie no, jest ciężka jak zawsze, ale uważam, że zespół ma ogromny potencjał i że bez problemu osiągniemy ten cel. Na początku chciałbym podziękować kibicom, którzy przyjechali na mecz. Czuło się ich wsparcie, co też jakby napędzało nas na boisku. Mecz był wyrównany, wiedzieliśmy, jak on będzie wyglądał, że będzie to bardzo ciężki mecz. Na szczęście strzeliliśmy szybko bramkę, taki był też nasz plan. No i później chcieliśmy dobić rywala. Niestety nie udało nam się to, ale konsekwencją, determinacją wybroniliśmy kilka ważnych sytuacji. Byliśmy zespołem przede wszystkim na boisku, który jeden za drugiego oddawał serducho. Wspieraliśmy się, pomagaliśmy sobie. Tak też sobie mówimy cały czas w szatni, że to jest bardzo ważne, aby się wspierać wzajemnie, że jeśli tak to będzie funkcjonowało jak do tej pory, czy na Wigrach, czy właśnie ze Stomilem, to będziemy wygrywać każdy mecz.
Ogólnie moje występy oceniam pozytywnie. Wiadomo, wszyscy wiemy, że przytrafiła nam się wpadka z Legią Warszawa. Osobiście mogę powiedzieć, że no, zawaliłem ten mecz. Powiedziałem chłopakom w szatni też, jakby biorę to na siebie, że dostałem czerwoną kartkę, ale resztę spotkań uważam, że podtrzymałem na dobrym poziomie. Obroniłem się swoją postawą jako indywidualnie, ale to też, tak jak mówiłem wcześniej, struktura zespołu, że pomagamy sobie wzajemnie, to wszystko pozwoliło, żeby to tak wszystko wyglądało. Chciałem popracować na pewno nad komunikacją na boisku jeszcze, żeby jak najmniej pomyłek. Koncentracja u mnie szwankowała troszeczkę, czasami były niedokładne zagrania i myślę, że to brało się właśnie z dekoncentracji. Czy nad czymś jeszcze bym chciał popracować? No, na pewno motoryka mógłby jeszcze się trochę poprawić, żeby trochę jeszcze tej świeżości przyszło po okresie przygotowawczym, który przepracowaliśmy bardzo solidnie. Wszystko. Na pewno jestem agresywnym, pozytywnym tego słowa znaczeniu zawodnikiem. Lubię też wyprowadzić piłkę. Bazuję też na doświadczeniu troszeczkę, ustawieniem, ze względu na moje warunki fizyczne. Moja motoryka, powiedzmy, nie wygląda na najlepszym poziomie, dlatego muszę dużo myśleć na boisku. Jestem, uważam, też typem lidera, który pomaga kolegom z drużyny na boisku. Podpowiadam cały czas, ustawiam zespół od tyłu, gdyż najwięcej też widzę. Atmosfera uważam, że jest pozytywna bardzo. Kibice dają duże wsparcie nam jako zawodnikom, też kiedy spotykamy poza boiskiem na ulicy poszczególnych ludzi, też dają nam wsparcie, jakieś pozytywne słowa. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tak naprawdę w tak niewielkim klubie jak Mławianka w tym momencie panuje taka atmosfera. Pozytywnie się zaskoczyłem tym, jak to wyglądało na pierwszym meczu z Sokołem. No i mam nadzieję, że to nie jest cały potencjał i że jeszcze my jako społeczność Mławianki pokażemy, na co nas stać całej lidze.
Szczerze mówiąc, nie. W sumie oferta z Mławianki przyszła nagle i potrzebowałem tak naprawdę jednego dnia, żeby się zastanowić, bo też odchodząc z Bydgoszczy, gdyż już wiedziałem, że będę zmieniał klub, szukałem czegoś blisko domu, ze względu na to, że szykuje mi się ślub i wesele w tym roku. No i po prostu lokalizacja była dla mnie bardzo ważna. Dostałem telefon z Mławianki i uznałem, że to będzie dobry krok, przede wszystkim sportowo. No i lokalizacja też mi bardzo pasowała. Jestem zadowolony, że stało się, jak się stało. Z Michałem Stryjewskim byłem w kontakcie, szybkie informacje podstawowe mi podał, telefon do trenera, trenerze jestem i tak to się wydarzyło. Przede wszystkim po ostatnim pół roku w Zawiszy, gdzie nie za wiele grałem, chcę rozegrać jak największą ilość minut. Chcę wygrywać mecze. No oczywiście dołożyć kilka bramek, bo to jakby też jest bardzo moja mocna strona, gra głową. No i chcę jak najszybciej się utrzymać. To też nie jest tak, że liczę na jakieś końcowe rozstrzygnięcia, tylko chcemy jako drużyna utrzymać się jak najszybciej, żeby też ze spokojną głową przygotowywać się już do następnego sezonu. Przede wszystkim po ostatnim meczu chciałbym podziękować za obecność, za wsparcie, za zaangażowanie, jakie włożyli w ostatni mecz. No i zapraszam na stadion. Mam nadzieję, tak jak już powiedziałem, że potencjał, który drzemie w całej społeczności Mławianki, dopiero pokażemy w przyszłych meczach.